Radio ZET.
Najlepszy polski kierowca kierowcowicz oczywiście.
No właśnie.
Kajetan Kajetanowicz, dzień dobry bardzo.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
W weekend rajd Barbórki startuje i to jest zakończenie sezonu dla ciebie. Będzie wielkie uff.
Już jest.
Już jest.
<laughs> Tak, nie mogę się doczekać.
Aha.
Mnie bardzo interesuje ten odcinek specjalny słynny na Karowej. To jest jazda po kostce.
Między innymi, tak. Tam naprawdę jeździmy dużymi poślizgami, bo nie da się inaczej objechać beczki, jeżeli chcemy ją objechać szybko, a między innymi takie elementy tam występują.
Mhm.
Jest bardzo widowiskowo.
Poczekajcie, ja mam pytanie.
Fantastycznie.
Nie da się inaczej objechać beczki?
Da się, ale to wtedy <laughs> jest
Ale
A beczka
wolniutko.
beczki?
to to samo co bączek, czy to w ogóle coś pomieszałem?
To nie mój bączek. <laughs>
Poczekajcie, bo my tutaj weszliśmy na specjalistyczny język.
Pytanie.
Prostsze pytania.
Ja się pogubiłam.
Ile twoje Subaru ma na liczniku?
Znaczy dla mnie to bardzo prosty język.
Zapomniałem, bo nie patrzę.
Nie, ale poważnie, pali 70 litrów na 100 kilometrów, tak?
<laughs> 240. Tak, to rajdowe.
Radio ZET.